Cześć, dzisiaj Wam pokażę naszego mini ubaga o nazwie X-DURO. Cały komplet składa się z trzech sakiew, trzech elementów dystansowych, dwóch boków i jednego elementu centralnego, do którego montujemy boki. No, oczywiście śrubki. Zaczynamy montaż. Potrzebne nam będą kluczyk czwóreczka, imbusowe i oczywiście śrubki z podkładkami. Śrubkę czwórka, podkładka. Montujemy i zaczynamy montaż. Kiedy mamy wszystko poinstalowane, instalujemy nasze osłony. I idziemy do motocykla. Zaczynamy od montażu tyłu. W tym przypadku mamy tu stelaż, więc możemy się spokojnie podpiąć pod ten stelażyk. Instalujemy boki. W tym przypadku jest bardzo fajny rozwiązany uchwyt. To samo robimy z drugiej strony. Wszystko mamy pomontowane, zaciągamy i zwijamy nadwyżkę. Mamy zainstalowane, zabieramy się za montaż sakiew. Uchwyty do centralnej torby montujemy w bardzo prosty sposób. Możemy go zamontować tak, albo możemy to zamontować w ten sposób.
Montowane. Teraz składamy worki. Zapakowane worki odpuszczamy zamek, wsuwamy, zapinamy, zaciągamy, dociągamy. Poinstalowane mamy worki. Ten worek centralny. Możemy tutaj wsadzić gumkę. Możemy go zamontować w ten sposób lub przekręcając te kieszenie w ten sposób. Jest rzepa, która powoduje, że nam się on w czasie jazdy nie wyślizgnie. Montujemy. Raz, dwa, raz i dwa. Zamontowane. Do naszego Eastpaga możemy zamontować sobie jeszcze teczkę, siatkę dwulitrową. Tu są zaczepy. Tu montujemy, przesuwamy. Ewentualnie to tu też są takie elementy, tu też możemy zamontować. Także tu, tu, tu. I w drogę. Trzymajcie się, obserwujcie nas i jak zwykle do zobaczenia może gdzieś na trasie. Cześć!